Wiecie, jakie jest marzenie wszystkich fanów Predatora?
Jakie?
Żeby Predator spotkał samuraja. Co prawda nie spełniło się marzenie o castingu, bo wszyscy chcieli, żeby to Hiroyuki Sanada wcielił się w samuraja,
No jasne, któż by inny.
Mhm.
stawiającego kto inny gra samurajów w Hollywood.
Tak.
No tak.
Więc to się nie udało, no ale samuraje są, jest też dużo różnych innych rzeczy, więc podsumujcie sobie pierwsze wrażenia o filmie Predator, Killer of Killers, albo po polsku jak?
Pogromca zabójców.
Pogromca zabójców.
Coś z tym tłumaczeniem nie poszło jak należy, <laughs> ale to już jest piękna tradycja tłumaczeń. A co z piękną tradycją Predatorów?
Znaczy to jest tak, z każdą kolejną częścią Predatora ja mam takie wrażenie, że ten Złoty Wzorzec Sèvres, czyli film z 1987 roku, o ile dobrze pamiętam, jest po prostu dla mnie niedościgniony i coraz bardziej się przekonuję o tym, że ja nie potrzebuję mieć rozbudowywanej mitologii Predatora.
Mhm.
W sumie mnie to nie interesuje. I <laughs> coś podobnego jest z tym filmem, bo na papierze wszystko wygląda super, tak? Dostajemy animację i Predator jest trochę taką postacią, która aż się prosi o animację. Pamiętam, jak za dzieciaka dostałem od rodziców komiks tylko dla dorosłych, tak było napisane na okładce. Nie wiem, czy to był Batman versus Predator, czy to chyba niemożliwe.
Nie, był taki komiks.
Był taki komiks.
Polecam zresztą.
I on był absolutnie kozacki, naprawdę to było fantastyczne, więc jak teraz się dowiedziałem, że dostaniemy animację, jeszcze zobaczyłem, jaki to jest rodzaj animacji, czyli tak, dokładnie.
I przypomniałeś sobie, że jesteś już dorosły?
Teraz możesz na legalu oglądać.
Mhm. Dokładnie, tak. Że to jest ten rodzaj animacji, którą widzieliśmy w Spider-Verse, trochę też w Niebieskim Samuraju. Wydawało mi się to bardzo akuratne właśnie do historii o Predatorze, to, że fajnie wybrzmieje też przemoc jakby w tej historii, ale coś nie gra do końca. Nie jest to za bardzo porywające.
Wiesz co, ja mam wrażenie, że to by się lepiej sprawdziło jako gra wideo. Bo ja przez długi czas miałam wrażenie, że oglądam po prostu
Mhm.
Mhm.
cutscenki, które są fajne, ale na przykład bardziej zaangażowałabym się w walki, gdybym to ja prowadziła jakiegoś bohatera, mogłabym sobie wybrać.
Mhm.
No i walczyłabym z Predatorem. Natomiast to, tak jak powiedziałeś, na papierze brzmi to fajnie, w praktyce miałam takie, no nie, niekoniecznie.
No tak, bo ten film się wpisuje tak w taką tradycję, myślę, że można już to nazwać tradycją, tradycję animowanych spin-offów. Takim szczytnym przykładem jest chyba Animatrix i to jest ten przykład, który się udał zresztą. Wydaje mi się, że Animatrix jest całkiem udanym projektem.
Mhm.
Niewiele osób pamięta, ale trylogia o Mrocznym Rycerzu Christophera Nolana też miała taki swój animowany spin-off. Batman Rycerz Gotham, tak to się nazywało.
Mhm.
To był taki zestaw animowanych nowelek. Ostatnio mieliśmy w kinach Wojnę Rohirrimów, czyli spin-off Władcy Pierścieni, czy na Netflixie Wiedźmin, Syreny z Głębi.
Mhm.
Więc to nie jest tak, że nagle znikąd objawił się nam jakiś film o Predatorze i co mamy z tym zrobić, bo Predator jest animowany. Natomiast pytanie, czy ten film spełnia swoje funkcje. Wydaje mi się, że jest kilka funkcji takiego animowanego spin-offu. Po pierwsze, to jest dać smaczek tego, co chcemy zobaczyć, dać smaczek fanom serii, którą lubimy. Po drugie, poszerzyć świat. No i po trzecie, wypełnić czas między kolejnymi pełnoprawnymi seriami.
odsłonami serii, zwłaszcza że nadciąga nowy pełnometrażowy film o Predatorze, czyli Predator Badlands w reżyserii Dana Trachtenberga, który jest zresztą współreżyserem filmu, o którym właśnie mówimy.
Mhm.
No i pytanie do Was, jak...
I reżyserem Prey, zdaje się, poprzedniej odsłony.
I reżyserem, jasne. No i pytanie do Was, jak te funkcje tego animowanego spin-offu udało się spełnić? Na przykład o poszerzeniu świata już Maciek trochę mówił, że on tego nie potrzebował, ale ten film próbuje poszerzyć świat. Mamy trzy różne typy Predatorów,
Mhm.
Mhm.
pojawiające się w trzech różnych etapach historii i w różnych nowych kontekstach, bym powiedział. Na przykład mamy pojedynek powietrzny z Predatorem. Pilot samolotu walczący z Predatorem, pilotem samolotu. Czy to są fajne pomysły, waszym zdaniem? To są nowe pomysły, ale czy one są dobre?
Być może to są fajne pomysły, ale problem polega trochę na tym, że ten film jest nierówny.
Mhm.
Pierwsza etiuda jest niezła, druga jest świetna. W momencie, kiedy dostajemy to starcie między Predatorem a samurajem, czy też samurajami, no to dostajemy trochę taką akcję w pigułce, pozbawioną właściwie w całości dialogów, o ile dobrze pamiętam, tam nie ma żadnych dialogów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak, tam jakieś takie sentencje się chyba pojawiały na początku i pod koniec, ale to tyle.
I to się ogląda świetnie. I gdyby całość tak wyglądała, to by było ok. Natomiast ja mam problem z tą trzecią etiudą, która skręca w kierunku jakiegoś takiego dziwnego kina, trochę nowej przygody, trochę przykłada taką matrycę Spielbergowską Michaela Bay'a.
Mhm.
Ten bohater, taki młody, pocieszny pilot, który lata na złomie w czasie II wojny światowej, też trochę jakby odstaje klimatem od tych pozostałych postaci. Tutaj mam takie wrażenie, że właśnie to się rozjeżdża. Także jest trochę tak, jak mówisz, że następuje to poszerzenie świata i Trachtenberg robi to dosyć, dosyć konsekwentnie, no bo wszystko to zmierza w jakimś kierunku i tak.
Tak, bo mamy trzy nowelki. Początkowo wydaje się, że oglądamy po prostu film nowelkowy, a potem się okazuje, że one są połączone fabularnie i to jest mikrospoiler w zasadzie, to, że one się w którymś momencie łączą.
Tak, że one się łączą.
Mhm.
Ale to jakby teoretycznie jest to ciekawy zabieg, natomiast właśnie.
Czy sprawia to, że to jest dobry film? No, dyskutowałbym.
Niekoniecznie. Niekoniecznie. No, wydaje mi się, że jest to też jakaś taka kontynuacja pomysłu z Prey, prawda? Że ten Predator czy predatorzy gdzieś tam od wielu, wielu wieków właściwie podróżują na Ziemię, by polować.
Mhm. Mhm.
Mhm.
No i tak jak w Prey mieliśmy rdzennych Amerykanów, nie wiem, który to mógł być wiek, zakładam jakiś może XVII, coś takiego.
Mhm. Mhm.
No to tutaj znowu mamy, nie wiem, feudalną Japonię, mamy okres, nie wiem, wypraw wikingów, mamy drugą wojnę światową, więc...
Ja bym rozwinął jeszcze ten wątek, dlatego że wydaje mi się, że to, co jest najciekawsze w tym filmie, trochę też już o tym powiedziałaś, czyli właśnie to <clears throat> podróżowanie w czasie przez Predatora, sprawia trochę, że ta postać Predatora i jakby to, co Predator robi, czyli oczywiście poluje, Jest o tyle ciekawa, że on w tym filmie jest trochę jakby świadkiem historii, ale też okrucieństwa ludzkości.
Historii.
Trochę nie chcę zabrzmieć, jakby metafora mnie uderzyła w czoło, ale <laughs> może trochę tak jest, że po prostu on widzi to ludzkie okrucieństwo na przestrzeni lat i można by zadać pytanie, kto tu jest tak naprawdę tym pogromcą zabójców, tak?
Mhm.
Też bardzo ciekawe jest rzecz, która się odnosi do designu samego Predatora, to jak ten jego design się zmienia, ewoluuje z każdą kolejną epoką,
Ewoluuje.
To jak oglądaliśmy ten film razem, to ty powiedziałeś, że to jest film o przemianie kanonów mody wśród Predatorów.
tak? Tak. Tak, jego kanonu piękna na dobrą sprawę, no bo czy też kanonu męskości humanoidalnego, <laughs> tak, bo to jest humanoidalny stwór.
Mhm.
W tej pierwszej nowelce o wikingach on jest dopakowanym kafarem, trochę jak, nie wiem, z Skarsgård po prostu wikingów, wielki chłop.
Aha. Jest taki dopakowany, tak.
W tej drugiej nowelce o samurajach jest taki smukły.
Jest bardziej wycięty, tak.
No a w trzecim twórcy sadzają go za sterami statku kosmicznego i to też jest mój problem, no.
Ja się śmiałam wtedy, że on wygląda trochę jak z okładki Iron Maiden.
Mhm.
<laughs> No kto chce oglądać Predatora w bitwie lotniczej? No to jest w ogóle coś, co totalnie nas chyba nie interesuje, tak?
Jest też chyba taki problem po prostu pomysłu na Predatora generalnie, że jasne, twórcy filmu, o którym mówimy, zmieniają kostiumy, w których pojawiają, kostiumy historyczne, w których pojawia się Predator, natomiast sam schemat każdej opowieści jest w zasadzie taki sam. Poznajemy jakiegoś twardziela albo twardzielkę, tu szefowa wikingów, tu samuraj, tu mniej twardziel, ale człowiek uzdolniony w pewnym
Mhm. No właśnie to chciałam powiedzieć,
Uzdolniony.
sensie na froncie, pilot samolotu i pojawia się Predator i jakby trzeba dać mu wycisk.
że on... Tak.
Może tutaj jest problem, że oglądamy po prostu trzy razy tę samą historię, która się restartuje i to jakby działa osłabiająco na nasze zaangażowanie w tę historię, nie?
Ale czy nie jest tak, że właściwie każda kolejna część Predatora to jest właśnie ta historia?
Trochę tak jest. Może to jest po prostu problem Predatora.
Więc wydaje mi się, że to jest po prostu konwencja.
Może to jest też odpowiedź na to pytanie, czemu pierwszy film jest najlepszym z tej serii.
Nie, mi się...
W zasadzie jedynym dobrym nawet można by spekulować, tak zaproponować taką tezę.
Dokładnie. Mi się wydaje, że problem już leży po prostu w filmie Prey, tak? Gdzie, no nie wiem, nie pamiętam, na ile wam się podobał ten film, ale to jest trochę taka historia, która dla mnie jest średnio zajmująca i kiedy widzę, że dostajemy kolejne Predatory, które nawiązują w jakiś sposób do tego i Trachtenberg buduje ten nowy świat, no to mam takie, no uwielbiam tę postać, ale nie do końca lubię te filmy i znowu marzę o tym, żeby zobaczyć Predatora albo w miejskiej dżungli, jak w sequelu, albo w zwyczajnej dżungli, byle żeby tam był ktoś pokroju Arnolda Schwarzeneggera.
Odpalić sobie pierwszą część z Arnoldem.
Bo w tym sensie ten film się wpisuje w tradycję serii, tradycję, z której wyjęta jest pierwsza część. Tradycję, którą można sprowadzić do tego, że to są filmy fajne, ale. Bo dwójka jest fajna, ale Danny Glover w życiu by nie pokonał Predatora. Nie? Predators jest fajne, no ale bez przesady.
Adrien Brody też nie wygląda jak ktoś, kto by pokonał Predatora.
Adrien Brody również, tak. No film Shane'a Blacka to tam jest ale bardzo duże.
Ale bardzo dużo.
Ten film też się wpisuje w tę tradycję. Jasne, tu jest parę fajnych easter eggów, jest nawiązanie do Predators, jest nawiązanie do Predatora 2, nie będę psuł fanom zabawy. A gdybyśmy mieli rozbić te nowelki na pojedyncze filmy, to Maciek już zdaje się powiedział, że samurajska najbardziej mu przypada do gustu, a jak w twoim przypadku?
Chyba też samurajska.
Chyba się zgadzamy.
Zgodzę się.
Zgadzamy się też co do tego, że samolotowa jest najmniej udana, co?
Mhm.
Zdecydowanie.
Ona chyba miała być też takim trochę comic reliefem, nie macie wrażenia?
No tak, no bo właśnie skręca to w tą taką lżejszą stronę, tak?
Mhm.
Ale mimo wszystko wydaje mi się, że to będzie film, który będzie się podobał i być może spodoba się niekoniecznie fanom Predatora, tylko jeszcze szerszej publiczności, właśnie dzięki animacji, no tego, że to jest dosyć technicznie dopracowany film.
Tak. Tak, ta animacja też fajnie jest tu wykorzystana.
Tak.
Na przykład mamy tu taką scenę bitwy wikingów nakręconą w jednym długim ujęciu i dzięki temu, że to jest animacja, to można sobie pozwolić na taki chwyt inscenizacyjny, tak to nazwijmy.
Ach, super.
I to fajnie działa. W sensie, jeśli oczekujecie fajnej, świetnie zanimowanej jatki, to ten film dostarcza.
Świetnie. Dokładnie.
Więc to jest też kwestia, gdzie zawiesimy tę poprzeczkę, nie?
Dostarcza.
No to może oceńmy we własnych prywatnych sumieniach, ile czaszek na 10.
Ode mnie 6 na 10.
5.
Ja tak gdzieś jestem między wami. Niech będzie 6. Chociaż teraz wyszło na to, że Prey oceniłem niżej. To jest pytanie do was, jak bardzo drapieżni będziecie pod adresem tego filmu. Piszcie w komentarzach, a my się z wami żegnamy. To było Mówi się, Maciek Łuka, Ewelina Leszczyńska, Kuba Popielecki. Do zobaczenia.